Ludzie ghostują cię w DM-ach, to pewnie dlatego, że nie umiesz dopasować energii w rozmowie ze swoimi potencjalnymi klientami. Ale spokojnie, daj mi 30 sekund i pokażę ci, jak możesz to zmienić. A, no i na twoim miejscu zostawiłbym follow, żeby nie przegapić więcej takich treści. Po pierwsze, otwórz swoje DM-y, zobacz ostatnie 10-15 konwersacji i odpowiedz sobie na to jedno pytanie. Kto pisze więcej? Bo jeżeli ty, to jest bardzo duża szansa, że przytłaczasz tą ilością wiadomości swojego potencjalnego klienta. Jeżeli on pisze do ciebie krótkimi zdaniami, to jest bardzo duża szansa, że nie chce zwierzyć się ze swoich problemów, nie jest do końca ufny, jest po prostu zamknięty. Jeżeli w tym momencie zaczynasz zasypywać go ilością pytań, wiadomości ze swojej strony, to on odczuwa dużą presję, nie wytrzymuje i po prostu ucieka z tej konwersacji. Plus wyglądasz, jakbyś desperacko chciał pociągnąć tą konwersację w kierunku jakiejś sprzedaży czy konsultacji. Ludzie to generalnie wyczuwają. Zamiast tego następnym razem spójrz na długość wiadomości, którą wysyła do ciebie potencjalny klient i język, jakim się posługuje. Spróbuj wyczuć jego energię. Jeżeli widzisz, że jest zamknięty, pisze krótkie wiadomości, ty też skondensuj swoje wypowiedzi. Jeżeli widzisz, że twój klient pisze długie wiadomości, które są naszpikowane emocjami, ty też nie bój się odwzajemnić tego samego w swoich wiadomościach. W ten sposób będziesz budował lepsze relacje ze swoją społecznością, no i sprzedawał więcej treningów personalnych, prowadzenia online, czy w ogóle innych fajnych rzeczy. Obserwuj po więcej wartości.